W godzinach porannych informowałem Was o trzęsieniu ziemi, które miało miejsce w Afganistanie przy granicy z Pakistanem. E, informowałem wtedy o ponad dwustu pięćdziesięciu ofiarach śmiertelnych. W tej chwili wiadomo o tym, że ofiar śmiertelnych jest ponad dziewięćset pięćdziesiąt i nie wiadomo, czy ta liczba nie ulegnie zwiększeniu. Nadal ludzie są u-, uwięzieni pod budynkami, które się zawaliły, trwają akcje ratunkowe. Osób rannych jest ponad sześćset, więc również jest możliwe, że któreś z tych osób, y, nie zostaną uratowane do końca. Sytuacja jest bardzo poważna i tragiczna. Y, Jeżeli będą jakieś nowe informacje na ten temat, to Wam dam znać. A jako ciekawostkę mogę powiedzieć to, że trzęsienie ziemi odczuwane było przez sto dziewiętnaście milionów ludzi. Pozdrawiam.